Kolektywidualizm, część 45. Mikromajątki w XXI-wiecznym modelu ekonomicznym. Część druga. Mikromajątki, minimajątki jako taka, powiedzmy, analogia do tego, co było 100 lat temu, 200 lat temu, a więc jak wówczas większość majątków, czy różnego rodzaju folwarków, czy różnego rodzaju placówek fabrycznych, powiedzmy, no stanowiła pewnego rodzaju autonomię. Ja nie chcę już tutaj nawiązywać, żeby aż tak wszystko się cofało w rozwoju, ale ta autonomiczność daje faktycznie przede wszystkim takie bezpieczeństwo w tej niezależności. Jak się coś sypnie, czyli jeżeli wszyscy są podłączeni do jednej sieci energetycznej i tylko i wyłącznie na tym są oparci, to wtedy stwarza się zagrożenie, że no w razie jakiejś awarii tej sieci zaczynają się poważne problemy. No po prostu różnego rodzaju zatrzymanie produkcji i w rolnictwie, czego teraz nikt w ogóle nie bierze pod uwagę, w sytuacji problemów z paliwem to będzie absolutna masakra przy tych wielkich maszynach rolniczych, które są bardzo paliwożerne, to nie wyobrażam sobie, jak mają zamiar rolnicy ogarnąć, czyli zaorać, zasiać, użyć jakichś tam innych środków ochrony roślin. Jak oni to chcą po prostu wykonać, jeżeli nie będą mieli paliwa. W momencie, kiedy by były tego typu, powiedzmy, nowoczesne folwarki, które, zaznaczam, w jakichś rygorach, jedynym rygorem, jak już tu podkreśliłem w poprzednich częściach, byłaby wielkość. A więc minimum zapewnione wielkościowe i ograniczenie maksimum wielkościowego, nie? A więc zapewnienie jakiegoś minimum do realizowania swojej wolności, do realizowania swojego rozwoju, ale w drugą stronę też, jeżeli ktoś zacząłby robić takie drapieżne praktyki po prostu celem wyeliminowania wszystkich naokoło, po prostu jako potencjalne konkurencji, no to czyjś jak czapka, nie?
Likwidacja takiego po prostu, znaczy nie mówię zabicie człowieka, ale likwidacja jego majątku. No to byłby taki jeden, ale definitywny rygor w kolektywidualizmie. I teraz tego typu mikromajątki wyposażone w swoje niezależne źródła energii, czyli faktycznie w tą fotowoltaikę, ale którą od razu by konsumowały, na przykład naładowanie akumulatorów, odpowiednio dużych akumulatorów, w takich ciągnikach elektrycznych, w których, teraz patrz, to jest bardzo ważna rzecz, tak jak są wózki elektryczne w fabrykach, wózki widłowe, w magazynach, w fabrykach, po prostu w pomieszczeniach zamkniętych, tak aby no, ludzie się tam nie zagazowali od tych spalin. To w tych wszystkich wózkach widłowych i różnego rodzaju urządzeniach jezdnych, transportowych pod takimi zadaszeniami, te akumulatory są wymienne. Ciągnik to jest też maszyna, która w rezultacie jeździ w kółko w jakimś ograniczonym obszarze. Ja mówię o ciągniku rolniczym, ja nie mówię o ciągniku do przewożenia przyczep tira, czyli takim ciągniku, jak się mówi na tira, ciągnik też tam jest nazwa. Nie, mówię o ciągniku rolniczym. Ciągniki czy kombajny <clears throat> to są ogólnie maszyny, które, jak to się mówi przysłowiowo, jeżdżą wokół komina. Dlaczego one nie miałyby być wyposażone w takie odpowiednio wielkie, ale wymienne akumulatory, elektryczne akumulatory, no litowo-jonowe. Odpowiednio wielkie, tam wprowadzane na jakichś szynach, tam na jakichś rolkach stalowych. No wiem, jak to jest przy tych wózkach widłowych. Taki wózek widłowy po prostu po naładowaniu takiego akumulatoru. I to jest kwasowy akumulator, to nie jest nawet litowo-jonowy. To jest kwasowy akumulator jakiejś troszkę lepszej generacji, ale generalnie jeździ na tym cały dzień. Uważam, że dobrze byłoby jakoś może jakieś robić połączenia tych kwasowych z litowo-jonowymi. Nie jestem w tych akumulatorach jakimś tam znawcą. Bynajmniej takie rozwiązania są już od dawna. Dlaczego tego nie stosować w rolnictwie? I co to daje? Najwięcej tych prac robi się właśnie w sezonie, gdzie jest słońce. W razie braku paliwa Niechby nawet montował do takiego ciągnika, tak jak są montowane często w ciągnikach te balasty z przodu, żeby jakąś większą stabilność miał tam na polu, czy podczas przewożenia. Aha, tu chodzi o to, żeby mu się ten przód nie podnosił, jak jest za bardzo obciążony tył. No bynajmniej. Powiedzmy tak skonstruowane, że zamiast tego balastu dawałby jakiś odpowiednio duży akumulator w razie braku paliwa. Spełniałoby to rolę jednocześnie tego balastu, jak i po prostu, no, obrobiłby pole. Nie? Tak jak montuje ten balast, tak samo mógłby montować akumulator, który by był prawdopodobnie porównywalnie ciężki. Może ewentualnie byłby troszeczkę większy od tego balastu, bo domniemam, że tu jest monolit jakiś żelazny, a tam jednak być może to było troszkę lżejsze, ale chociaż nie wiem, bo tam jest ołów, to też jest ciężkie. No dobra, w każdym razie niechby to było tam powiedzmy o te 20-50% nadwiększe, no to i tak by mu nie przeszkadzało, ale jest alternatywa. Chłop nie jest uwalony. Może mieć jakiś dodatkowy w tym ciągniku napęd elektryczny. Montuje takie akumulatory, taki zespół akumulatory naprzód, zamiast tego balastu. Jedzie w pole i obrabia to pole. Czujka mu pokazuje, że jest powiedzmy już końcówka tego akumulatora, to może ewentualnie wtedy na silniku spalinowym sobie dojechać do magazynu, tam gdzie się ładuje ten kolejny akumulator, wymienia i dalej zasuwa. Proste. Tak samo z kombajnami i tak dalej. Co to daje? Przede wszystkim bezpieczeństwo. Tu nie chodzi o jakąś super ekonomię, chociaż i przypuszczam, że jakby policzył te wszystkie litry paliwa, jakie by przy tym zaoszczędził, to i ekonomia by była, ale bezpieczeństwo. I tak samo w różnego rodzaju produkcjach, przy tego typu mini majątkach, powiedzmy przemysłowych, ta sama sprawa. Wtedy mogłyby produkcje być wykonywane, powiedzmy, dużo bardziej w jakimś ruchomym czasie, a więc dużo bardziej mogłyby te mikromajątki czy mini majątki produkcyjne, przemysłowe, czy tam, no mówię, dużo, tak jak mamy branżę, no a więc mini majątki przemysłowe, mini majątki rolnicze, mini majątki jakieś lecznicze i tak dalej, i tak dalej.
Dużo większa elastyczność wszystkiego by była w tego typu zorganizowaniu całej tej struktury. Być może byłoby to troszeczkę takie uwiązanie ludzi, że chociaż, bo ja wiem, jeżeli by tym w końcu zarządzała sztuczna inteligencja dość dobrze, byłoby to dość dobrze zautomatyzowane, to wtedy każdy miałby pod pieczą tą automatyzację, pod własną pieczą i tą sztuczną inteligencję miałby też pod własną pieczą. To też właśnie o to chodzi, żeby nie dysponowali tylko tym jacyś super gigantyczni, mega czy tam giga magnaci, najbogatsi na świecie, tylko byłoby to rozsiane po wszystkich ludziach. No chyba zrobię jeszcze jedną część, bo to jest dość szeroki temat. W kolejnej się skupię na mikromajątkach przemysłowych i ewentualnie medycznych. Mówcie, co o tym myślicie. See you later.